Dziecko na szczęście ma opiekę, bo, bo nie ukrywam, jest to no, niełatwa sytuacja w momencie, kiedy się pracuje. Staramy się pewnie rozumieć obie strony konfliktu. Tak samo rząd może mówić coś, co według nich jest słuszne, jak i nauczyciele mogą się domagać czegoś, co, co tak naprawdę mogą chcieć oczekiwać. Wiem, że są zajęcia świetlicowe, więc nie wiem, czy to jest ogół jako świetlica, czy jakieś zorganizowane, natomiast ja jestem bardzo zadowolony z, ze świetlicy akurat w tej szkole, więc, więc tego się nie obawiam.
Rozmawiałam rano z rodzicami. Rodzice mówili, że będą wysyłać dzieci, więc była taka gorąca linia rano. No i dzięki temu, że są inne koleżanki, córka poszła. Jest świetlica czynna dla dzieci, zapisy już były w tamtym tygodniu, łącznie z tym, że będą wydawane również obiady, więc tutaj zapewnili nam opiekę, pomimo tego, że trzeba lecieć do pracy i tak dalej, poradzili sobie i stanęli na wysokości zadania.
W Krakowie, dla przypomnienia, jest trzysta siedemnaście szkół i placówek samorządowych. Zmieniła się sytuacja od piątku, o trzy jednostki więcej zgłosiły informacje, państwo dyrektorzy zgłosili, że odbywa się strajk, czyli sto osiemdziesiąt trzy szkoły i placówki objęła akcja strajkowa. Państwo dyrektorzy mają obowiązek sprawdzić, czy, czy na terenie szkolnym, przyszkolnym, czy przy przedszkolnym nie pojawia się dziecko, jest więcej patroli ze Straży Miejskiej, ale też żadne niepokojące informacje do nas nie docierają. Bardzo proszę Państwa rodziców, żeby sprawdzać i dzienniki elektroniczne, i sprawdzać nasze strony internetowe, gdzie aktualizujemy na bieżąco informacje dotyczącą akcji strajkowej w szkołach i placówkach. Czekamy na dalszy ciąg rozmów, które zostały zapowiedziane. Trudno powiedzieć, jak będzie wyglądała sytuacja jutro.